Jesteśmy w Zakrzowie, Jeździeckie Mistrzostwa Gwiazd, które odbywają się tutaj po raz 19. Jest to zlot gwiazd z całej Polski, bardzo znane postacie w ilości kilkudziesięciu osób przyjechały do nas na Opolszczyznę. Mamy konkurencje jeździeckie oczywiście, mamy również osoby, które w dużej ilości kibicują imprezie. W jeździeckich konkurencjach startują aktorzy w skokach przez przeszkody, w westernie, w ujeżdżeniu i w powożeniu. Impreza jest cykliczną imprezą, odbywa się co roku w ostatni weekend sierpnia. No i gościmy całą plejadę znanych postaci, która tutaj prezentuje się publiczności naszej.
Chciałbym przede wszystkim podziękować wspaniałym artystom, miłośnikom kultury za to, że od 19 lat w sposób szczególny traktują to miejsce. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować, że swoją obecnością sprawiacie wielką radość mieszkańcom województwa opolskiego, którzy tutaj was zawsze gorąco i szczerze witają. Brawami o te brawa proszę.
Bardzo się cieszymy, że tak licznie do nas przybywają, że atmosfera jest tak wspaniała, że jest tylu mieszkańców okolicznych miejscowości i całej Opolszczyzny, którzy przyjeżdżają podziwiać raz artystów, a drugi raz ich wyczyny na tych przepięknych rumakach.
Miejsce, w którym się znajdujemy, jest czarujące. A osoby, które kierują tym miejscem, mam tutaj na myśli Anetę i Andrzeja Sałackich, są równie czarujące jak to miejsce. Tego czaru dopełniają konie, czyli jesteśmy w przyrodzie, w naturze, z naturą, między przyjaciółmi, ale też między fantastyczną publicznością i chciałbym życzyć z tego miejsca, żeby w tym miejscu, żebym się znalazł w tym miejscu po raz kolejny, kolejny, kolejny i kolejny. Życzę powodzenia i w ogóle zapraszam Państwa tutaj też.
Chwila, której nie zapomnę. Był raz wieczór rozmarzony i nadzieje płonne. Przez dziewczynę z końca sali, podobną do róży, padły słowa. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stopisz serca mego lód. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stopisz serca mego lód.